To jest... O Jezu. No. Dobra, jest. Live. Sezon piąty jestem. To dobrze, że jesteś. Dobry. GTA. Nie mam co. Boże. Nie chcę się nawet miniaturki robić. Serio, nie chce mi się. Cyk i kurde morda. I cyk, i cyk, i cyk, i cyk. Creepinka, ty grasz w GTA czy coś? Czy nic nie robisz? Siema, Lisek. Tak, jakby nudzi mi się, dobra. O! Dawaj to. Zły tytuł. Ale co? No pamiętam cię, Lisek. No graliśmy wczoraj. Zły tytuł. Po prostu. To dasz tego gifta? Ja pierdzielę. A ty dalej, Lisek, o tym gifcie? No ja nie mogę. Czemu zły tytuł? A, o, no trudno, no. No nie wiem, no nie pomogę ci. Mam bana, tytuł hedź. No właśnie, ma bana. Za coś. Nie wiem, ciekawe za co. Subuj i daj łapkę z góry, dzięki. O Boż. Zróbcie to, by wtedy mój internet się poprawi. Pisze się tu head.
Prawda. Dobra. Idę trochę ludzi pozabijać. O, laguje streama, też fajnie. Dawno tego nie... Dawno to się nie działo. Nie działa. Nie działa. Ej, ty, to się ładuje z 2 minuty. Nie się nie ciekawe, czy... O, hej. O Boże, co to jest za auto? Mam garaż kupiony? Mam. Dlaczego ja tam nie jestem? O ja pierdzielę. Jezu, jak ja dawno w tą grę nie grałem. Locie, panie! Ja już się boję, że net mi się zepsuł i nie, to mi się zepsuł. Luz. Sus! A, ja jestem sus. Pa. Wow, wow.
Woo, too close.
Ja. Wow, wow. Miau. O. Dobra, jadę po lepsze auto. To jest słabe. Ile ja mam hajsu? Co tak mało? Jezu, 14 milionów tylko. Powinno być 20. Co, czemu to jest? A, no przecież mój kolega ginął 10 tysięcy razy. Su, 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 tum, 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 tram. Okej. To nieźle. Ło, ale jazda. Gdzie? Fucker! O! Co się dzieje? Umrę. Żyję! Patrzcie, ja żyję. Idziemy na shopping.
Would you open your damn eyes?
Nie bij mnie tego, ziomek. Dacie mi wejść do mojego... O, nie, jeżeli ktoś mnie potrąci, to zginę. Ej, mogę moda? To jest dobre pytanie. Czy możesz moda? Na razie nie. Na razie chyba nie szukam modów. Będziesz jeszcze częściej na live'ach? To tak. To zobaczymy. Jak masz jakieś pomysły na filmy, czy na coś, zobaczymy. Tylko naprawdę musisz się postarać. Creeping dostał, bo ma... Ej, spokojnie. Tylko Creeping nie tego, nie banuj go. Siema, Lisek. Daniel Pioch. Siema, Daniel. Ty żyjesz? A on ci da tego gifta?
Co mi? Gifta? Jeszcze nie, bo ma bana do... Jezu. Co to? Siema, żyję. No, mhm. Ty no tego... Aha! Mój garaż, biedny. O Jezu. Teraz stąd może wyjdę? Tego to ja się nie spodziewałem. Że ty, Daniel, jeszcze tu kiedyś przyjdziesz. O. W Fortnite bana ma. No tak. No ma w Fortnite bana, no. O. Tu, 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 tu. Aha. Idziemy na internet. No jest, co to za A, teraz właśnie GTA. To jest najgorsze, co może... A, brzydkie. Nie, brzydkie. Które kupujemy? To? Zentorno? Ja bym wziął Zentorno. Bo no nie jest jakieś mega drogie, a fajne. Weź dawaj online, bo chciałem jeszcze... Ty, ja nie mam online! Przecież musiał kupić PlayStation Plus, a nie mam. Ja mam kasy na to. Znaczy mam hajs, ale nie chcę na to wydawać, więc sorry. Ale z chęcią kupię Zentorno. Tak, żeby was rozweselić. Nie, nie, to jest drogie. Ale nie, mi się wydaje, że ja mam kupione, no to... No, no ale trzeba PS Plus, no gościu, ja ci mówię, że trzeba. Ja już nie raz. Nie, no bo zobacz. A, to nie zobaczysz teraz. Czekaj, to... Online? Patrzaj. Żeby przejść do GTA Online. I wywala mnie na takie coś i tam, że trzeba kupić. Jeżeli naprawdę Creeping byś mógł. Nie, to jesteś takim kozakiem. Naprawdę. Tylko nie wiem, jak ty chcesz to kupić. To przecież się nie da tak. Nie wiem, jak ty byś miał mi to kupić, ale fajnie by było. Nie mówię, że nie. Naprawdę. W Minecrafta na online'ach nie mogę grać. Ani GTA Online, a GTA Online. Grałem w sensie.
Bo ja bym naprawdę chciał. A mam jedno w domu. Ale co masz jedno? Ja chyba nie nadążam. Nie nadążam. Ale co masz jedno w domu? Bo ja nie kumam. Kolego. Pog? Nie kumam. Baler, baler. Co to jest baler? O, fajnie. Ło, co to jest za auto? Wytyfy. Czemu ja to mam? Co to jest? A. Nie ten guzik! Ach. No to PSC, no to daj mi PSC, no. Wtedy zagram. Jeżeli nikt mi tego nie kupi, to nie zagram. No proste. Proste, myślę. Donate'a wyślij. Nie no, nie. Nie wysyłaj, jak nie chcesz. Idę na... Jest, dobra, ja tam.
Stimulants.
Jesteś pijany? Nie jest pijany. Okej, to sobie stąd jadę. Jezu, a ty stary tym swoim gratem jeździsz? Się puknij. Creeping, daj mi 200 PS. Wszystko zrobię. Nie, ta emotka. Uuu, dzieje się. Dzieje się na streamach. Taka zabawa tylko u mnie. Nie, nie krzywe? Co nie krzywe? Wytyfy. Lisek, właściwie czemu ty żebrasz? Tatę se poproś. <laughs> Tak w sensie ja tak zrobiłem i dostałem nóż motylkowy. I komputer, i telefon, więc polecam. Taki taktyk. No chyba, że wasz stary nie wrócił jeszcze ze sklepu. No to nie. Ale raczej wrócił. Rozjechałem ludzi. Do trzech. Na policję? Nie, dobra. Nie kupi mi, a tobie to co? No nie wiem, no spokojnie, Jezu. Co taki agresywny? Że jak ci nikt to nie kupi, to nie zagrasz.
Ale mój wrócił. Mój wrócił. Z mlekiem. Nie. Teraz akurat go nie ma w domu, bo jest w pracy. Że jak ci tego nie kupi, to nie zagrasz. No nie. Jak mi ktoś nie kupi, to nie zagram, bo ja sam sobie nie kupię tego. Do innych mówię. A, okej. O, co to jest? Co jest? Co ja tu mam w tym garażu? WTF. A ile mam hajsu? O, u niego mam więcej. U niego mam 16 milionów. Ej, to w sumie takie Zentorno? To jest dobry plan. Czekajcie, tylko tym pojadę tu. Dobra. Robimy shopping. Dam. Co ty za emotki, gościu, wysyłasz? Dobra, podróże i transport. Legendarny. Kupujemy? Coś takiego? Kupujemy, nie? Różowe? Jaki kolor? Uwaga. Jaki kolor chcecie? Ale ładny. Nie jakiś zielony. Różowy najbardziej męski kolor.
Cannot wait.
Fakty. Zgadzam się w 100%. Ej, jedziemy na shopping? Dawać, jedziemy na shopping. Luz weź.
Hey, what's going on, brother?
No wziąłem różowy, nie? No przecież różowy jest piękny. Kto nie lubi różowego, ten z policji. Znaczy ja tam lubię policję. Nie no, ale policjanci są spoko niektórzy. Chociaż... Babo głupia. Dobra. Miau. Ja nie mogę, co się dzieje? Dobra. Aby wjeżdżać do garażu. Jest to jeszcze nie ma. No, okej. Cała Polska śpiewa z nami, kamerzysta za kratami. Wszystkie dzieci teraz płaczą, bo kamusia nie zobaczą. Co ty lubisz psy? No lubię, ja mam Kubusia w domu. Takiego małego. Nie, ja wiem, o co ci chodzi. No z TikToka tych lubię, nie? Z TikToka są spoko. A tych prawdziwych to ja nie oceniam, bo pieski są słodkie. A, no, są słodkie. Dziugu, dziu, dziugu. Ej, doszło to coś? To Zentorno mi czy nie doszło? Bo ja je zamówiłem przed chwilą, one powinno dojść, nie?
O Jezu, on biegnie 30 na godzinę. Co ja gadam? Góra 12. Jest wolny. Jest już? To znaczy co? O, patrzcie! Jest i motor. Jest i Zentorno. O, ale to jest fajne. Idziemy sobie pojeździć gdzieś. Autem. Panato. To ma moc. O Jezu. O!
You got lucky, buddy.
Jeps. Nie, moje auto. Superowe. Jaki... <laughs> Jezu. Zaraz moja ciocia wbije. <laughs> Nie no, śmieję się, ale... Ja tam nie wiem. Wszystko jest możliwe. Ej, to jest tylko 750 tysięcy, wow. A to? Wow, ja to mam kupione. Czekaj, gdzie by tu pojeździć? Gdzie są te takie... Daltonista jesteś? Nie, czemu? Nie, nie jestem. Cała Polska się z korzysta z kartami XD.
I see some bad drivers, but you... Whoa.
Gościu chce się bić?
You picked the wrong guy.
Chodź.
Citizens report shots fired on Milton Road.
Dawaj żarta. Miał, miał, ała! Łocie, panie! Auto mi się przewróciło. No, czekam na żart. A! Trzy koleżanki z biura przychodzą w odwiedziny do... Czekaj. Kurde. Do O której? Czekaj, co? Jezu, poczekajcie. Leżąc. I co dajecie sobie radę? Ze mnie pyta chora. A, pupy, dobry żart. Co, jaki stand? Jaki stand? O co ci chodzi? Gdzie? Kiedy? Ja czytam tylko sobie tego. Wasze żarty. Stanta zrobiłem jakiegoś?
Co? Jaki stunt? Ja sobie tylko jadę. Panie dyrektorze, czy mógłbyś otwierać dzień urlopu, aby pomóc teściowej? O, co się dzieje na moim ekranie? Okej. Stop! Wow. Ej, nie piszcie już żartu, mi się nie chce czytać. Tak jakby. Czemu moje auto sobie tańczy? Sobie tańczę, pomarańcze. Please, tylko bez hejtu. Sobie tańczy, pomarańczy. Oho, deduwa! Tym, czym pyla się od świni. Co? Nie wiem, nic ten żartu, bo mi się nie chce. To było mocne. Co? Mały dinozaur żonko pyta mamy. Jaki stunt? Ja nie patrzyłem nawet na ekran! Przecież ja czytam wasze te cośki, ale mi się już nie chce, więc nie czytam. Teraz sobie będę jeździł z patrzeniem na ekran. Beka. Czym się różni śnieg? O Jezu. O Jezu. Nie wiem, czym się różni, no nie wiem. <gasps> Deduwa? Nie, dobra, żyję. Nie wiem, czym się różni i weź, nie pisz takich brzydkich rzeczy. Siema. Siema. Ktoś. Siema, Charlie. Demelio. Nie, weź napisz, jak to się mówi, Charlie Demelio? Demelio czy Damelio? Bo różnie ludzie mówią. I dead. Albo nie. Jednak żyje. Myślałem, że auto mi wybuchnie. Chociaż to ja wątpię, bo to jest różowy, a różowy mocny kolor. Pog? Auto mi prawie zgasło. Coś. Dlaczego ono jest takie wolne? Halo? Jedź szybciej. Muszę jechać do Los Santos.
Ej, bez kitu moje auto nie chce jechać. Ale tak serio. Ono udaje. Ja nie dojadę tego Los Santos Customs. Naprawdę. Zobaczcie. Ja szybciej nie pojadę, bo to się nie da. Dobra, dawaj. Tutaj z górki jest. O, git. Dobra. Tak mało. Jedź, proszę. Nie, co ja zrobiłem? A może tyłem? Nie. Oj, oj, teraz to auto już nie. No jedzie. Merf Charlie zbanował. Serio? Zbanował? Czemu? Charlie? Jakim cudem ty masz w ogóle bana? Bana, moda. Nie banuj! Ja wiem jak nawet jak ty masz na imię, Charlie. Oki. Psz, ja sam na rowery chodzę. Weź nie banuj. Bo ja cię zbanuję. Albo ci moda zabiorę. W ogóle XD, że ten kanał żyje, nie? A właśnie, kiedy idziemy na rowery? Pobierz tą grę. Nie! Nie pobiorę! Nie pobiorę! Nie pobiorę. Kumasz? Nie. Nie chcę pobierać jakiejś gry, w którą nawet grać nie będę. Szkoda miejsca. Ale zresztą nie mam telefonu aktualnie. Więc nie. O, dojechałem.
What's wrong with her now?
Czemu? No, przecież ci mówię. Spoiler? Pum, pum. Brzydkie. Ten jest ładny.
That's a beauty right there.
Lakierowanko, kolor podstawowy. Matowy. Uuu. A jak już to... Nie, tam, tak jest ładnie. Brum.
Zobacz na to. On ma pancerz miliard. Miliard. Znaczy 100%. Nie pobiorę tej gry. Nigdy. Wow. Mien. Ej, weź coś napisz. Ktoś. Ej, napiszcie coś, halo. Ale czemu? No przecież ci mówię. Nie chcę pobierać tej gry. Jezu. Yo. Siema, Vertoix. Halo, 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 halo. Siema, no Creeping, czemu nie pisałeś nic? Już myślałem, że wyszłeś. Rozjechałem pumę, przepraszam. Drastyczne sceny. Drastyczne sceny. Nie do wody. Dobra, jest. Jadę stąd. Dojadę tam? Dojadę. O kurde. Wow, prawie potrąciłem pumę. Aha. Moja mama kosi trawę, idę jej pomóc. Chyba, wiecie? Może dostanę jakiś hajs za pomoc. Może w sensie. Ale wątpię. Wątpię, bo mam dobre serduszko, ja po prostu pomogę. Tylko, dobra. Stand. Cyk. Dobra, to ja kończę live'a. Jest live, jest. Nikt nie powie, że nie było. No. Dziękuję za uwagę. Patrz! <gasps> Jaki stunt! Pa, jaki byczek jest. Nie.
Widzę to miejsce, gdzie się tak bumpnę. Nie, no naprawdę musiałam mnie przekręcić. O, oj, oj. Nie. Dobra, napiszcie wszyscy papa. Twój stary, kiedy masz na sprawdzian jedynkę, o ty gnoju mały, wróć synu kochany. Super. Ui. Jeps, jeps. Oj, o nie, o nie. Wyjadę stąd? To się da rozwalić. Nara. Nara. Dzięki za live'a.